Będę się posiłkował słowami, które powiedziały niektóre osoby przede mną, niektórzy prelegenci. Przede wszystkim Leszek, dziękuję, że przepłynąłeś tą Wisłę. Ktoś to musiał w końcu zrobić. Ciekaw jestem, ile razy spotkałeś wiry, takie, o których piszemy w książkach ratowniczych. Przede wszystkim, w jaki sposób się z tych wirów wydostać. Ciekaw jestem, jak ktoś to sprawdził, biorąc pod uwagę, że tych wirów ty, przepływając całą Wisłę, nie spotkałeś. Więc odnoszę się do tego, dlatego że całe nasze ratownictwo lodowe jest właśnie w ten sposób skonstruowane, że czerpiemy różne niesprawdzone wzorce z innych dziedzin pokrewnych. Żeby moja prelekcja była bardziej uzasadniona, znaczy bardziej trafna, należy wejść na mój kanał YouTube'owy o imieniu Konrad Kasjaniuk i obejrzeć pierwszą prelekcję z On Duty 2018, gdzie tam poruszam dysfunkcyjność szkoleń, jakie w tym momencie istnieją, więc tak jakby pomijam ten moment, odwołuję Was do tego, żebyście sobie obejrzeli i wysłuchali prelekcji, natomiast przechodzę do dzisiejszej, tak jakby do dzisiejszej treści. Przede wszystkim to, co widzicie teraz na filmie, są to zajęcia z warsztatów ratownictwa lodowego z Olsztyna 2014 roku. Firma, w której pracowałem, na zlecenie Komendy Głównej Straży Pożarnej zorganizowała właśnie takie warsztaty porównawcze, gdzie były cztery rodzaje sprzętów, z czego trzy najczęściej używane do ratownictwa lodowego typu łódka, którą tu widzimy, deska lodowa, która była wcześniej, był jeszcze system woda-lód oraz trap. Porównanie tych narzędzi dało takie pewne wymierne spostrzeżenia. Po pierwsze, co zaraz będzie widoczne na zdjęciach, większość narzędzi, które nie posiadały napędu mechanicznego, w trakcie akcji ratunkowej na rzeczywistym, kruchym lodzie te narzędzia były porzucane. I to z premedytacją przez osoby, które uczestniczyły w tych warsztatach. Dlatego, że zadanie, jakie mieli wykonać, było ograniczone czasem. I urządzenie, które zabierali ze sobą, najczęściej ich spowalniało, nie dawało żadnego efektu wymiernego, wprost przeciwnie, przedłużało tą akcję, uwiązywało ratowników do narzędzia. W związku z tym daliśmy wolną rękę osobom szkolącym się i w powtarzających się sekwencjach wyglądało to w ten sposób, że ratownicy w efekcie te narzędzia porzucali.
Pierwsza część filmu jest właśnie z tych warsztatów, później będzie filmik z 2013 roku ze Stanów Zjednoczonych, pokazujący, dlaczego jednak warto porzucić te narzędzia i dlaczego warto wyszkolić ratownika, który będzie działał indywidualnie i samodzielnie, bez dodatkowych narzędzi, bez napędu mechanicznego. Zwracam uwagę, że napęd mechaniczny też generuje całą rzeszę problemów związanych z rozgrzaniem się urządzenia, z ciężarem tego urządzenia, z doniesieniem, przeniesieniem, wniesieniem. Całe morze takich utrudniających działanie czynników, natomiast ratownik sam osobiście jest najlepszym mechanizmem, urządzeniem, które możemy wprowadzić do akcji w czasie działania na akwenach zlodzonych. Proponowana zmiana, o której będę teraz mówił, zmiana szkoleń lodowych, polega na tym, żeby wprowadzić nową instrukcję szkoleniową, ale także wprowadzić całościową reformę, nie tylko narzędzi powszechnie używanych do ratownictwa lodowego, ale także całą reformę pionu szkolącego. Dlaczego? Zaraz o tym wspomnę. W moim przekonaniu przede wszystkim, zanim zaczniemy rozmawiać o instrukcji szkoleniowej, należy wprowadzić standardy ubioru i wyposażenia dla indywidualnego ratownika. Obowiązkowo suchy kombinezon. Pianka to jest sprzęt, który nie nadaje się na mróz i jest używany do nurkowania podlodowego, ale nie należy go kopiować w ratownictwie lodowym. Pianka z założenia musi być założona na gołe ciało i lekko ściska ciało, czyli ogranicza krążenie. Jest zalana wodą od samego początku, gdy tylko wejdziemy do wody, więc wychłodzenie następuje od samego początku. Woda zazwyczaj jest cieplejsza niż mróz, na który wychodzimy, więc w piance jesteśmy przenikani przez wiatr i nasze pozostawanie w akcji jest ograniczone. Wprowadzenie standardu ubioru to nie tylko suchy kombinezon, który jest koniecznością, ale także odpowiednie podejście do sprzętu, który zabieramy ze sobą i w jaki sposób go klarujemy. Ochraniacze nie tylko na kolana, ale także na piszczele, na łokcie. Przewracając się kiedyś na lodzie, zrobiłem sobie jedną z najbardziej ohydnych krzywd, uderzając się łokciem o krawędź lodową. Po godzinie, gdy próbowałem ściągnąć kurtkę, nie mogłem, bo miałem tak napompowany łokieć krwią, bo przyciąłem jakieś naczynie, że nie byłem w stanie po prostu tego zdjąć. Gdybym miał ochraniacz, nawet bym nie zauważył tego uderzenia. I tak całe Oporządzenie, które tutaj leży, ma swoje przemyślane i uzasadnione podstawy do tego, żeby je ze sobą na lód zabierać. Teraz odniosę się do filmu, który widzicie właśnie w tym momencie. Zwróćcie uwagę, że przez długi czas nic się nie działo. Osoba pozostawała w lodzie, ratownicy stali na brzegu, gotowi w sprzęcie i czekali na urządzenie. W tym wypadku też oczywiście musieli to urządzenie tam zaciągnąć, ale spójrzcie teraz, co się wydarzy. Ratownicy dotarli, osoba tuż na 5 sekund przed dotarciem pogrążyła się w wodzie. Ratownicy są w suchych kombinezonach, oczywiście, że nie zanurkują. Więc zawołali Krzysia czy Miecia, żeby przyniósł bosak. Zwróćcie uwagę, że dotarł. Teraz będą filmy zupełnie przypadkowe, pokazujące zróżnicowane warunki lodowe, do czego zaraz się odniosę. Niech sobie leci, natomiast kontynuując, ratownik, który czekał na brzegu z tym bosakiem, powinien był wykonać pierwszą rzecz, to właśnie ruszyć. Widzieliście na tych filmach z Olsztyna moment, że dwóch ludzi podąża. Najpierw jeden idzie w kierunku osoby poszkodowanej, pozoranta, później w odległości 15-20 metrów, za nim idzie druga osoba. I to było właśnie wniosek z warsztatów porównawczych Olsztyn 2014 dla Straży Pożarnej, że ratownicy wypracowali sobie natychmiast nową metodę odrzucającą sprzęt, gdzie idzie pierwsza osoba, za nią idzie druga, asekuracja na linii nie musi się odbywać pomiędzy brzegiem a grupą ratowników, ale pomiędzy ratownikami owszem. Działanie lin, to będzie też widoczne na jakichś filmach, działanie lin jest w pewnym stopniu problematyczne. 80-metrowa lina 10 mm grubości potrafi się rozciągnąć na 5-6 metrów, co zaraz będzie też widoczne. Co w warunkach realnych oznacza, że gdy mamy sprzęt, którym próbujemy się poruszać w warunkach trudnego lodu, lina napina się i w momencie, gdy przestajemy zahaczać się o lód bądź wiosłować, ta lina nas ściąga 2-3 metry z powrotem do tyłu. Więc jest to walka nie tylko z urządzeniem, ale także z zakotwiczeniem się do tego urządzenia. Co dalej? Warto przeprowadzić trzystopniowy proces szkolenia dla ratowników, uwzględniający takie niepraktykowane dzisiaj na szkoleniach lodowych umiejętności jak samoratownictwo, sondowanie lodu, do czego służą właśnie tutaj te kijki. Zwracam uwagę, że tutaj są trzy rodzaje, tak już nie odpakowałem, ale są trzy rodzaje tych kijków. Jeden najprostszy kijki, takie wzorowane na kijkach do trip skatingu ze Szwecji. Profesjonalna sonda wykonana przez firmę polską i motyka ze sklepu Leroy Merlin bodajże, z której odciąłem końcówkę. I wierzcie mi, że ta tyczka za 32 zł jest najlepszą sondą lodową, jaką w życiu miałem. Więc ratownictwo lodowe nie musi być skomplikowane, nie musi być sprzętowe. Musi być przede wszystkim ratownik, który pozna różne, przeróżne warunki lodowe i będzie rozumiał, z czym się wiąże to zagrożenie, czy może podejść do tego poszkodowanego, bo wyjście poszkodowanego z wody może być, brak możliwości wyjścia poszkodowanego z wody może być spowodowany przez tysiące różnych
Już gruba 10 mm, ale zobaczcie na tych 10 metrach, ile mogę cofnąć. To jak bardzo ta lina jest jednak plastyczna, się bagaże.
problemów, chociażby ojejku, bo się już tutaj zgubiłem, chociażby
Szczególnie na rzece.
uszkodzeniem ciała, brakiem sił, brakiem umiejętności, wyposażenia, możliwościami organizmu, sprawdzić, czy nie mors albo leszek. Należy w fazie trzystopniowego procesu szkoleniowego wprowadzić także szkolenia dla osób, które nie są ratownikami, czyli po prostu dla cywili. Tutaj worek, który widzicie na dole, to jest worek z ubraniem na zmianę. Pomijającym buty są specjalne worki, które zastępują tak jakby skarpety, żeby odciąć się od wilgoci w butach. Taki standard wyposażenia powinien być przekazywany przez ratownikom właśnie innym osobom, nie cywilom, a także taki zapas ubrania powinien stać się standardem dla wszystkich ratowników, którzy także w zimę chcą skorzystać z aktywności. Czy się sami zamoczymy, to możemy się przebrać, czy pomożemy komuś i musimy w jakimś stopniu pomóc mu się przebrać, to do tego właśnie będzie to ubranie. Nie oddamy przecież naszej kurtki tylko po to, żeby komuś poprawić komfort, ale pogorszyć przez to nasz komfort. Powinniśmy stworzyć zimowy odpowiednik Tamy. Ja wiem, że ratownictwo wodne już zrobiło rozbrat ściśle z WOPR-em. Może powinniśmy mówić nie właśnie o WOPR-ze czy o jakiejś innej jednostce, tylko o wszystkich, o ratownictwie wodnym jako całość. Więc ratownictwo wodne jako całość powinno mieć miejsce, w którym będzie się szkolić, miejsce, w którym występują przewidywalne warunki lodowe. Takie oczywiście ktoś mi powie, że teraz zmienia się klimat i dzisiaj rano usłyszałem dla mnie chyba najgorszą informację, że pierwszy raz w historii świata zanotowanej przepłynął żaglowiec z Władywostoku do Murmańska, ale płynąc Oceanem Arktycznym. Czteromasztowiec Siedow rosyjskiej marynarki przepłynął, dopłynął, nie spotkał lodu przez cały okres płynięcia. Wcześniej udało się to tylko raz w całej historii, 142 lata temu. Statek, który niestety został zamrożony w trakcie swojego płynięcia i przedryfował 1000 km mniej więcej z tym lodem, gdy lód się roztopił, on przepłynął. Teraz lodu nie było, więc zmiany dla naszego ratownictwa lodowego są wielkie i być może nas bardzo ograniczą, ale nie spowodują, że lodu nie będzie. Spowodują, że te warunki lodowe będą Bardzo ekstremalne i bardzo zmienne. Dlatego zaraz będzie postulat, zaraz przedstawię postulat zlikwidowania tego, co nas ogranicza w szkoleniach lodowych, przede wszystkim gruba powierzchnia lodu. Jeszcze tylko, że miejscem takim proponowanym przeze mnie jest Rawa Mazowiecka z terenem zalewowym Tatar, gdzie w wyniku działania śluzy tworzy się fragment lodu, na którym możemy spotkać naturalne warunki lodowe, takie, na których możemy rzeczywiście poćwiczyć, gdzie ten lód się załamuje, gdzie nie występuje krawędź gruba i bardzo wyraźna. Podmioty uprawnione powinny stworzyć także charakterystykę akwenów, które są pod ich pieczą, z mapkami miejsc tradycyjnie niebezpiecznych, mapkę, która byłaby dostępna w internecie, a także rozdawana przez podmioty w czasie akcji zimowej. Nie powinniśmy podchodzić do ludzi i wyganiać ich z lodu, tylko powinniśmy ich informować o zagrożeniach i dobra, to jak już łazisz, to masz mapkę, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, bo tam się ludzie topią, a nie, że absolutnie nie wolno. Tysiące ludzi są na lodzie, ale my podchodzimy i molestujemy tych ludzi, bo to jest niebezpieczne. Powinniśmy skoordynować współpracę jednostek w odpowiedzi na coraz popularniejszą aktywność morsów. Nie walczyć z morsami, nie pouczać ich, że to niebezpieczne, nie uświadamiać, że człowiek wytrzyma w zimnej wodzie 4 minuty, mimo że obok są morsi, którzy wytrzymują 15 minut w wodzie. Więc powinniśmy nie przeganiać ich, nie walczyć z nimi, lecz wycinać przeręble, stać przy tych miejscach, gdzie najczęściej się pojawiają osoby, być obecnym, być widocznym, być gotowym do pomocy.
Takim charakterystycznym kształtem.
I to, co wspomniał
I natychmiast poczułem przestrzeń lodu.
Tomasz bodajże, że w Australii wolontariusze uczą, a nie ratują.
Zawróciłem, jak tylko mogłem w kierunku wyraźnych krawędzi.
Tak? Czyli stoją i są gotowi do przekazania wiedzy, do podpowiedzenia, jak to należy właściwie zrobić.
I już można zobaczyć ten lód. 2 centymetry.
Już powinniśmy wypracować zimowy standard zaplecza.
Mimo wszystko wytrzymał.
Czy moją propozycją zimowego standardu zaplecza jest namiot, który jest ustawiony na zewnątrz, znaczy w budynku, ale tak jakby poza salą tutaj.
Woda, która się tutaj pojawiła spod lodu, to po prostu woda roztopiona.
Namiot, który ma niezależne ogrzewanie. Ogrzewanie, które podniesie temperaturę w tym namiocie do takiej temperatury, gdzie będziemy mogli przebywać, gdzie będziemy mogli przyjąć osobę poszkodowaną, gdzie ratownicy w czasie długiego dyżuru będą mogli spokojnie odpocząć, odtajeć, zostawić rzeczy, zostawić kanapki, zostawić wodę, żeby to wszystko po chwili nie zmieniło się w bryłkę lodu.
O ile większe tempo. Zobaczcie, różnicę pomiędzy śluzami.
Zaplecze zimowe powinno być z niezależnym środkiem ogrzewania, to znaczy powinno być to po prostu palone drewnem, nie żaden prąd, nie żaden gaz.
Jedna już lodową, druga już Troszkę jest różnica pomiędzy lodem.
Gaz w niskiej temperaturze ogranicza swoje działanie. W zimnej temperaturze najczęściej nie działają różne urządzenia elektromechaniczne, więc Drewno, które możemy kupić na każdej stacji benzynowej, możemy użyć do takiego zaplecza. Namiot nie posiada dna, dlatego, znaczy podłogi, dlatego że w warunkach lodu, gdy rozpalimy, gdy wejdziemy do takiego namiotu, naniesiemy do tego namiotu mnóstwo syfu, a jednocześnie ten syf od spodu się przeklei, czasami taka podłoga jest często jednorazowa. Więc ja zachęcam do tego, żeby się zapoznać tak jakby z tą propozycją. Natomiast przechodząc dalej, podstawowym postulatem jest zniesienie ograniczenia grubości lodu bezpiecznego do przeprowadzania zajęć w ratownictwie lodowym. Obecna grubość lodu bezpiecznego na szkoleniach to co najmniej 20 cm. No, wiemy, że obecne zmiany klimatyczne utrudnią tak jakby uzyskanie tych 20 cm, więc może się okazać, że szkoleń, centralnych szkoleń lodowych, które pozwalają nam rozwijać się w dziedzinie ratowniczej, nie będzie. W związku z tym pierwszym podstawowym postulatem jest zniesienie ograniczenia. Dziesiątki odwołanych szkoleń zmienią się w setki, jeżeli ten jeden element nie zostanie zmieniony. Zaczerpnięte z nurkowania podlodowego wycinanie przerębla nie ma zastosowania w ratownictwie lodowym i prowadzi do szeregu destrukcji. Po pierwsze, kursanci po trzech bardzo podobnych do siebie szkoleniach zostają instruktorami z danej dziedziny i powielają takie same szkolenia. I jako przykład osobisty, 10 lat temu zostałem instruktorem ratownictwa lodowego i dopiero wtedy zainteresowałem się, jak rzeczywiście wyglądają te warunki, a nie tak jak na szkoleniu. Dlatego pamiętajmy, że narzędzia wypracowane na użytek grubego lodu i przerębli nie działają właściwie w naturalnych warunkach. Kończę, bo mi się skończył czas. Mógłbym jeszcze gadać strasznie długo i jest to takim pewnym jakby problemem, że ważne dziedziny musimy traktować skrótowo, tak na przykład jak w telewizji, gdy jest wywiad, co zrobić, żeby ludzie się nie topili, to ratownik ma 5, 10, 15 sekund i co powie? Nie wchodzić najlepiej. No bo co jeszcze innego można powiedzieć? Nikt nie wspomina o kolcach lodowych, nikt nie wspomina o fazach tego lodu, gdzie w środkowej fazie wszyscy i tak wiedzą, że jest bezpiecznie. Dziękuję, pozdrawiam.